Ostatnio widziałem kolejnego newsa z kolei na temat Johna Ceny, że podobno ten finałowy przeciwnik może być przeciwnikiem, z którym John Cena dawno się nie mierzył, może nawet nie mierzył się w ostatniej dekadzie i w sumie no tutaj mogłoby się znaleźć kilku wrestlerów, chociaż to też może sugerować, że no przynajmniej ja nie pamiętam, żeby po 2015 roku i chyba nie było w ogóle takiego meczu, tak na 99% nie mierzył się z Edge'em. Edge, legendarny rywal, natomiast no, oczywiście jest on w All Elite Wrestling, nie jest w WWE. Natomiast no Edge też był jednym z takich legendarnych przeciwników Ceny. Niektórzy spekulowali, że może to być Kurt Angle, że zacznie się od tego, od czego się zaczęło, przepraszam. Na tym też się skończy, ale Kurt Angle chyba tam ringowo to już mógłby nie dowieść, nawet jakby Cena tą walkę prowadził. No jeszcze mieliśmy kilku jakichś takich rywali legendarnych właśnie Johna, ale to też są postaci, które niekoniecznie by dały radę powrócić z różnych względów, czy to zdrowotnych, czy nie tylko, do ringu. Jakiś JBL, Triple H, który niestety już nie zawalczy, bo tam miał te problemy zdrowotne. Natomiast ja tak ostatnio myślałem, że takim przeciwnikiem, z którym mógłby się zmierzyć, tylko by to nie pasowało, bo chyba w 2017 roku się jeszcze mierzyli, czy 18. Nie, przepraszam, chyba 2000 to był 17. Tutaj mam na myśli ten mecz tag teamowy, par. The Miz. The Miz też taki legendarny przeciwnik Johna Ceny. The Miz pokonał przecież Johna Cena na WrestleMania 27. Potem mieliśmy całe te story z The Rockiem. Na 28, gdzie The Rock wygrał z Johnem Ceną i na 29, gdy John Cena pokonał The Rocka. Także no Miz też był taką postacią, która jest od dawien dawna w WWE. No i też jest jednym z legendarnych przeciwników Johna Ceny i mogliby ten ostatni raz faktycznie się zmierzyć. A napiszcie wy w komentarzu, co wy uważacie właśnie na temat tego ostatniego przeciwnika Johna Ceny, kto to w końcu waszym zdaniem powinien być. Czy może jakaś postać, której nie wymieniłem, czy może jakaś postać, z którą już się mierzył na przykład w tym roku i zmierzy się ponownie, na przykład no kolejna już ostatnia walka z Ortonem, jednak się okaże, że będzie, mimo że wydawało się, że nie będzie, z racji, że Orton jest tym najbardziej ikonicznym przeciwnikiem, czy może coś jeszcze innego dostaniemy.